Cześć, z tej strony sirek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepsze zestawy na święta wielkanocne do stu dwudziestu złotych. Około, bo wiadomo, czasami jak wyjdzie poza, poza cenę, no to zależy na jakich stronach, prawda? W każdym bądź razie stawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i ogólnie miała być dzisiaj recenzja magazynu Lego Ninjago, ale wiecie, jest, są święta wielkanocne, więc pomyślałem, że zrobię taki specjalny odcinek na święta wielkanocne. No i co, ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Jeden z takich zestawów to jest Lego Ninjago Turniej Żywiołów. Numer tego zestawu to jest siedem jeden siedem trzy pięć. Liczba elementów wynosi dwieście osiemdziesiąt trzy sztuki, a na Allegro kupimy go za dziewięćdziesiąt dwa złote. Bardzo opłacalny, bardzo opłacalny zestaw. Ja osobiście dostałem go na święta wielkanocne, więc spodziewajcie się recenzji. Polecam ten zestaw, bo jest na serio kozakiem. Na święta idealnie się nada. Kolejny zestaw to jest zestaw Lego Ninjago Złoty Smok. Smok Lloyda, odnowiona wersja z drugiego sezonu. Kolejny zestaw oczywiście z Lego Ninjago Legacy. Liczba elementów wynosi sto siedemdziesiąt jeden sztuk. Numer katalogowy to jest siedem zero sześć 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 i cena to, cena za ten zestaw to około sto trzydzieści złotych. Bardzo fajny zestaw, ja go już kupiłem kilka miesięcy temu, bodajże w sierpniu, no i myślę, że na te święta też się idealnie nada. Kolejnym zestawem, kolejnym zestawem jest właśnie taki zestaw, y, podobny do tamtego, bo tamten zestaw to był Złoty Smok Lloyda, a tym razem to jest, y, taki mroczny smok Mrocznego Władcy. Liczba elementów wynosi trzysta siedemdziesiąt dwa sztuki, numer katalogowy to jest siedem jeden siedem cztery dwa i cena to jest sto, około sto dwadzieścia złotych. Bardzo fajny zestaw, podobny do tamtego i na serio myślę, że opłaca go się kupić, bo jest w no, cenie od stu złotych do stu pięćdziesięciu. Bardzo fajny zestaw, idealny na święta wielkanocne. Kolejnym zestawem jest taki oto odnowiony zestaw z trzeciego sezonu. Kolejny oczywiście z Lego Ninjago Legacy, bo z Lego Ninjago Legacy są fajne zestawy. Ogólnie numer, tego, numer katalogowy to jest siedem jeden siedem zero cztery, liczba elementów wynosi pięćset trzynaście i cena to około stu trzydziestu pięciu, stu trzydziestu pięciu złotych. Bardzo fajny zestaw, podoba mi się dwa Ninja Droidy, dwie figurki ninja. Bardzo fajny zestaw, polecam. Na święta myślę, że fajnie, bo nie jest zbyt drogi. Tutaj pokazuję jakby rzeczy, które nie są zbyt drogie, ale też nie są zbyt tanie, bo jakby były za tanie, to by były za słabe. Są takie idealne, takie, pokazuję takie najlepsze zestawy w cenie stu złotych do stu pięćdziesięciu. Myślę, że fajne akurat wybrałem. Ależ to z buty. Ależ to z buty, widzowie. Ej, zostawcie tutaj dziesięć łapek, tutaj kupuję.
No i najtańszy i najmniejszy zestaw, bo to jest zestaw, który recenzowałem kilka miesięcy temu, to jest Lego Ninjago Legacy Powrót do czwartego sezonu. Numer katalogowy to jest siedem jeden siedem zero zero. Cena wynosi trzydzieści pięć złotych, czyli bardzo mało. A sztuk tam jest aż sto dwadzieścia siedem i moim zdaniem ten zestaw jest bardzo mały, ale się opłaca. Piękna figurka Lloyda ze czwartego sezonu, jakże i bardzo fajny tutaj, yy, auto. Moim zdaniem ten zestaw jest sztosem totalnym i ja jakbym miał, jakbym, jakbym mógł powiedzieć, ile on dla mnie by kosztował, jakbym po prostu musiał zgadnąć cenę, to dałbym tutaj tak z osiemdziesiąt złotych, bo na serio opłaca się go kupować. Idealny prezent na święta. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po dwieście subskrypcji. I ogólnie napiszcie, jakie Wy... Po prostu napiszcie propozycje jakby zestawów na święta wielkanocne do stu pięćdziesięciu złotych i sobie na serio sprawdzę, czy są fajne, czy nie. Miałem, mam nadzieję, że wszystkie zestawy Wam się spodobały. No i życzę Wam wszystkim zdrowych i fajnych świąt wielkanocnych. I napiszcie w komentarzu, co dostaliście, bo ja dostałem ten jakby ten zestaw Lego Ninjago Turniej Żywiołów, który był pokazany Wam w odcinku i sam o tym wspominałem. Dziękuję za oglądanie, widzimy się za dwa dni, bo miała być recenzja magazynu, ale wiecie, święta, no i chciałem nagrać jakiś film świąteczny, więc no jakoś tak wyszło. Dziękuję za oglądanie, za dwa dni recenzja magazynu, trzymajcie, cześć.